Dlatego, że padało na dworze, trzeba było sobie przenieść warsztat do wewnątrz. No i wykonywać inne czynności, ale również związane z więźbą. A więc co, mamy dwie przednie murłaty, tylko że one są trochę wyższe. A zaraz powiem dlaczego. Wzór wycięty tutaj, przygotowane, będzie to obstrugane, ponieważ tam u góry łączenie tego, jak ktoś oglądał wcześniej, będzie w ten sposób. Tam jest wycięte w murłacie 20 na 7, czyli ona wyjdzie sobie tutaj. Oczywiście będzie ona pod spodem. Tu nie ma wycięcia, tam jest wycięcie. Więc ona będzie w ten sposób złączona tam na murze, z góry tu śrubą. Następnie tu będzie się opierało o mur 5 cm i resztę będzie schodziło za mur. I tu będą po prostu wieszaki przymocowane do wieńca, bo to wychodzi na wieńcu ściany kolankowej. Dlatego to jest tak zrobione, ponieważ tu mamy 14 cm i murłata jest 14, a daszek jest na wspólnej, jak to się mówi, murłacie, nie jest obniżany. Jest po prostu obniżenie po to, żeby obniżyć w ogóle konstrukcję, żeby była niższa, ale żeby gabarytowo wyglądała dosyć masywnie, dlatego są takie grube kołki. I jakoś to zwiększy tą kubaturę tego, nie będzie taki stwarzało wysokiego po prostu z przodu zadaszenia. Tak mi się wydaje bynajmniej, takie zaplanowane. Teraz tak, <clears throat> te dwa kołki, no dwie murłaty, tylko że grubsze, 20 na 30, one będą miały tutaj gniazda, jedno i drugie, w odpowiedniej odległości od przodu zrobione, będą położone na tym kołku drewnianym, te dwa kołki, co są tam drewniane, po prostu będzie ścięty ten kołek, będzie jeden czop zrobiony i drugi będzie dłuższy czop, bo między nimi będzie tutaj łukowata krokiew, tam, która to leży, belka łukowata, znaczy wytnę z niej tam nieduży łuk, żeby nie pozwoli to na zbyt wielki łuk, ale tam jakiś promień wyjdzie, zaraz zobaczymy jaki tam, już narysowałem. I ona będzie, tamta belka po prostu tutaj między nimi, tymi dwoma, to będzie na czopie i tamta belka będzie również tutaj na czopie siedziała, także to będzie taka konstrukcja tutaj bez Gwoździ, ale w sumie można by było później nawiercić tu otworki jeszcze dodatkowo, pogłębić i przykręcić tutaj wkrętami ciesielskimi, na przykład 4 sztuki. Zresztą zobaczymy, zaślepić je, kupić takie koreczki sosnowe i zamalować, nie będzie nic widać. To jest to. No teraz tutaj jest taka beleczka łuk. 319,5, 320 cm od początku do początku, bo ona będzie między nimi, czyli będzie tutaj sobie siedziała z przodu. No i teraz ten łuk, jak sobie tutaj go zrobiłem, nie mając żadnego promienia, on musi wyjść sam po prostu, a więc wysokość belki tutaj została zachowana, tej, po obstruganiu, bo teraz ona ma tam 30 niecałe, 30, prawie 30, powiedzmy, że ma. Więc tutaj na 29,5 zrobiłem ten łuk, bo dół jest dosyć równy, 29,5, ale tamtą zestrugam i tą w sumie się zrobi prawie że 29, bo są nierówności. Także tutaj zrobiłem na 29,5. Jedna kreseczka z drugiej strony, tutaj łata, wbity gwoździk, ścisk. No i następnie nagięta łata do tego wymiaru 29, z drugiej strony 29 i mamy pierwszy łuk. W następnej kolejności tutaj zostaje z tego klocka, bo jest 48, 49 będzie, ale 48 załóżmy, 20 cm jest ta belka, która tu się znajduje, prawda? 20, czyli zostaje nam 28 cm do dyspozycji. I tu będzie właśnie gniazdo długie, bo ono będzie miało 10 cm szerokości, a długości będzie miało 20 cm gniazdo, a tam będzie czop na tych kołkach taki. I tu będzie z tego miejsca zaczynał się łuk. Z tego dokładnie, nie? Zaraz to zrobimy. Tutaj się pomyliłem. Nie widziałem, nie zauważyłem, że z tej strony mam łokieć, bo on idzie do odcięcia. I tutaj narysujemy drugi. Oczywiście tutaj mamy środek, czyli 29, żeby było. Łata ma 5,5 cm. To będzie 24 powiedzmy. I 5,5 to jest 29,5, tak? Tak, 5,5 ma, nie ma 6. Czyli w tym miejscu 24 mamy łuk, czyli również tutaj zaraz wezmę łatę, przymocuję od górnej krawędzi, górną krawędź tutaj i narysuję i tu z tego miejsca wyjdzie tam sam łuk. Zaraz to zobaczymy. I z drugiej strony jest podobnie, te 28 cm łuk, tu 29,5 i łuk. Wytnę i zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
W następnej kolejności po wycięciu zostanie zrobione tutaj gniazdo, tam gniazdo i później zostanie to wszystko obstrugane. Częściowo zostały już krokwie poprzykręcane. Jedna jest troszeczkę krzywa, tam wychodzi za ten, ale po złączeniu z tamtą krokwią po drugiej stronie ona się wyrówna. <clears throat> Wczoraj zostało to wrzucone tutaj HDS-em. U nas w zachodniopomorskim Myśliborzu jest pan Łukasz, który bardzo sprytnie i ładnie to wrzuca. Pracuje też w obrębie właśnie myśliborskim naokoło. Dosyć duży obszar zajmuje jego praca i poruszanie się. Bardzo długi HDS ma, także polecam. Po wrzuceniu tego tutaj, trochę wiatr wieje, nie wiem, czy będzie dobrze słychać. Po wrzuceniu tego tutaj trzeba było to przygotować przede wszystkim do wrzucenia, czyli przełożyć to papierem i w tym miejscu, gdzie jest pas był mocowany, żeby to tego nie poobdzierać, bo to jednak trzeba się obchodzić z tym jak z jajkiem, jak to się mówi. No i tam jest tak samo poprzykładane patyczkami, żeby końcówki nie obedrzeć przy transporcie do góry. Przejdę tutaj. Zobaczymy, jak to tutaj wygląda po zamocowaniu kilku. <clears throat> No, zamocowanie jak zamocowanie. Na wkręty 10 na 30. Tutaj dodatkowo musiałem troszeczkę zeszlifować, ale to ze względów estetycznych chyba mi się wydaje. No i przykręciłem, bo jednak ta płatew była bardzo krzywa. Ciężko było te dwie krokwie przykręcić i tą, bo ona po prostu miała taki łuk troszeczkę, dlatego przegięło mi tutaj, ale później poradziłem sobie z tym. No i wszędzie jest tak samo. Tutaj również przymocowane jest. Na razie jest tamta strona, ta strona jest zrobiona. To jest po to, żeby się nie przemieszczała po prostu. Gwoździe ocynk 125. <clears throat> Tutaj nieraz przy dokręcaniu po prostu się robią takie strzępy. Nie stosuję żadnej taśmy pod kontrłaty, dlatego to zeszlifowuję. Zasmarowane. No i wcześniej były zeszlifowane ostre krawędzie w międzyczasie o flisy, żeby membrana się nie przetarła. Oczywiście tutaj góra jeszcze nie jest zamocowana.
Ale będzie pasować. Tak jak widać, już pasuje prawie że tutaj. Będą 4 gwoździe ocynk zagięte na haczyk. Dwa haczyki z tamtej strony, dwa z tej. Nie będzie tutaj żadnych śrub. W następnej kolejności po zamocowaniu tych wszystkich krokwi zostaną zrobione te szyty zewnętrzne dwa, ten z tej strony i z tamtej, po to, żeby umieścić te krokwie, bo łatwiej jest wymurować, jak ich nie ma, prawda? Rusztowanie 2-3 godziny i zrobione. W następnej kolejności będą przymocowane te, ale w pierwszej kolejności zostaną te ozdobne przymocowane właśnie. Tuż po przerwie. W tej chwili trzeba się trochę posilić. No i dalej będziemy działać. Rusztowanie niezbędna rzecz musi być. Nie wyobrażam sobie to, jak niektórzy z drabiny skaczą i mocują. No i tutaj również nie ma co tam za bardzo pokazywać, bo wszędzie jest tak samo, to jak widać. Zamek dobrze wycięty, równo, ma kąt prosty, wcześniej było sprawdzane, to wszystko pasuje. Jeszcze miałem taką dodatkową pracę, bo trochę był źle podany wymiar tutaj między tym oknem, żeby zastosować kołnierz jeszcze ocieplający, chyba 8 cm, bo okno tu będzie dokładnie 100 na 2,50 tam z hakiem. To wymaga producent większego otworu, chyba 8 cm, nie pamiętam, 90, 94 jest okno, tak 8 cm, po 4 na boki. Czyli trzeba było zdemontować mur łaty przed tym, żeby łatwo to obciąć. Zostały obcięte, ponownie ustawione. No i wcześniej było tutaj wycięte to flexem, wyszlifowane, żeby po prostu pasowało. Otwór teraz mamy 108. Oczywiście jest większy rozstaw teraz tutaj tych krokwi. Przepraszam, 108, 102, bo <clears throat> teraz mamy 102 cm zalecany, ale żeby te krokwie przy oknie nie były przeginane z tej strony i tam z przeciwległych tych dwóch oknach, będzie tutaj między to wstawiona po prostu krokiew krótka. I z tej strony przekładka przykręcona I bez problemu to się będzie trzymało i nie przeginało. Tutaj będzie troszkę, nie, 4 cm wystarczy akurat. I będzie stabilizowało te właśnie dwie krokwie z tej strony i z tamtej przy oknie. No i co? Tutaj jak będziemy przykręcać następne, to zobaczymy sobie, jak to tam radzimy. Płaszczyzna no jakaś tam jest, ale mimo tego zawsze końce tych krokwi są jakieś tam bananki, trzeba je, bananki nie, ale nieduża różnica wysokości, trzeba po prostu sobie to przygotować i wystrugać.